Pielęgnacja. Bardzo ważna jest odpowiednia pielęgnacja plantacji, szczególnie w pierwszym okresie, a więc pierwszym roku po sadzeniu, ale nie tylko, ponieważ doglądanie wikliny decyduje o jej jakości i powstałych produktach wikliniarskich. Dlatego też należy uwzględnić następujące elementy: oczyszczanie z chwastów oraz spulchnianie gleby. Wiklina jest rośliną, która lubi odpowiednie nasłonecznienie, nawodnienie i dostęp do pokarmów znajdujących się w glebie. Szkody mogą być wyrządzane przez owady, grzyby, choroby, mróz czy grad. Do najgroźniejszych niewątpliwie należą mróz i grad. Mróz wywołuje małe ranki na korze, które uwidoczniają się dopiero po upływie około dwóch tygodni. Z kolei grad, jego uderzenia sięgają przeważnie do rdzenia, powodując łamliwość pręta, a więc jego dyskwalifikację, jeśli chodzi o dalsze przetwórstwo. Natomiast często pojawiające się wiosenne przymrozki powodują więdnięcie wierzchołków. Jeżeli mróz jest wyjątkowo silny, pędy schną, a roślina wypuszcza boczne pędy obniżające klasę jakości pręta. Zawsze trzeba liczyć się z tym, że około dwadzieścia procent sadzonek nie przyjmie się, dlatego też należy uwzględnić niedobory i dosadzić, mając jednocześnie na uwadze wzrost pobocznych pędów oraz szybkość tego wzrostu.